Filozoficznej podróży między epokami. Orlando w piątek o dwudziestej pierwszej.
Now I must find the light.
Heath Ledger, Colin Farrell, Parnassus w poniedziałek o dwudziestej pierwszej. Ostra noc. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej.
Moja kolej.
Come on, shake your body, baby, do that conga.
Jeśli naprawdę chcesz stąd odejść, przestaw przełącznik.
Hanna w piątek o dwudziestej pierwszej. Zobacz, jak wygląda życie nowoczesnego warszawskiego hotelu od zaplecza. Hotel pięćdziesiąt dwa. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej.
O czym ty mówisz? O nadziei.
Skazani na Shawshank w niedzielę o dwudziestej pierwszej. Kobiety bez wstydu w środę o dwudziestej pierwszej.
Zrobić panu kawy? Pan jest taki zmęczony.
Wyglądasz jakoś inaczej.
Spider-Man, najbardziej odlotowy chłopak na ziemi. Któremu z nich uda się spełnić jej gwiazdkowe życzenie? Świąteczna gorączka dwa. W Boże Narodzenie po dwudziestej. Wszyscy myślą, że rak to kara. Ale przecież są inne słowa na R. Romans. Polsat. Romans. Letnie seriale na każdy rozmiar. Święto ognia, wody, słońca i księżyca, radości i miłości. Tyle naraz możecie świętować.
Smakołyki dla V I P ów. Kazałem usunąć kalorie. Jesteś kochany.
Letnie przesilenie, zwane także nocą kupały, sobótką czy wiankami.
Co to znaczy? Nie wiem, ale pasuje.
Wyjątkowy czas na łączenie się w pary.
Odejdź, rzuciłaś na mnie czar.
Właśnie teraz, po dokonaniu właściwego, podkreślamy, właściwego wyboru, Macie szansę na zdobycie swojej połówki.
Co to to nie?
To wszystko na twoje zaręczyny. A z kim? Jak ci powiem, to na pewno się ucieszysz.
Nie ma znaczenia, jakie wróżby odprawicie za pomyślność łowów.
Pstrykają palcami i spełniają się wszystkie ich pragnienia.
Nabrałem was.
Pamiętajcie, że dalsze miłosne losy zależą już tylko od was.
Jack White mówi wykonać.
Będzie ślub i tyle.
Kasa reklamacji nie przyjmuje.
Cześć, tato. Ja?
Nie wzdychaj, baw się.
Polsat Romans. Celebrujmy święto miłości. Czy jesteście ciekawi, jakie macie szanse na miłość w lutym?
Zaczynaj dzień z premedytacją.
W takim razie proponujemy wam nasz walentynkowy horoskop. Koziorożca czeka zaskakujące spotkanie z bykiem.
No Dinero. Robert De Niro?
W pierwszej połowie lutego kryzys w związku może dotknąć ryb i wodnika.
Nie, powstrzymaj się.
Pannę może ugodzić strzała Kupidyna.
Nie chcę popsuć niespodzianki.
Jeśli nie chybi. Ale spokojnie, od tego się nie umiera. Bliźnięta. Uwaga na kłótnie w tym tygodniu.
Ładne.
Ah,
Nie chcę wyglądać ładnie.
Dzięki wsparciu Jowisza i Saturna w drugiej połowie lutego wzrośnie osobisty urok Strzelca. Skorpion powinien unikać ryzykownych działań, gdyż przed samą metą zabraknie mu oddechu. Byk nie powinien wypatrywać niczego za horyzontem, ponieważ najciekawsze sprawy dzieją się wokół niego.
Nie wiem jakim cudem, ale przebiłeś nawet samego Forresta Gumpa.
Lew ma szansę na dobrą zabawę, a baran zgarnie całą miłosną pulę.